Sobie sprawdzanie kworum. Za moment, niech się ustabilizuje system. Skończyliśmy na panu Michale. Pan Piotr Nyc. Sobie sprawdzanie kworum.
To kto?
Pan Piotr Nyc.
Panie Augustynie, głośniej.
To nic nie słyszę.
O, no to będę się starał, ja mówię głośno, ale...
Dobrze słychać, dobrze słychać.
Nie, my, ja, słab, ja słabiutko.
Ja też.
Adaś do Katarzyny.
Obecna na sali.
Starość.
Śliwka widoczna, czy słyszy?
Słyszę i widzę.
Bardzo dziękuję. Pani Wioletta Walawska.
Słyszę i widzę.
Dziękuję. Pan Andrzej Wolak obecny na sali. Pan Andrzej Wrona widzi, słyszy?
Widzę, słyszę. Słabo, ale słyszę.
Dziękuję. Pan Eugeniusz Wysoczański.
Jestem obecny.
Dziękuję. I pan Adam Żurowski widoczny.
Widzę, słyszę.
Dziękuję.
Ja również jestem.
Pani Jadwiga Chorka obecna. Pan Grzegorz Kuczaj, jeszcze raz, bo, bo raz...
Widzę i słyszę, widzę i słyszę.
Dobrze, odznaczam. Dziękuję bardzo. Na podstawie listy obecności stwierdzam kworum. Z tego, co widzę, to, to, to wszyscy są obecni. Pan Piotr Nic.
Nic nie słychać pana Augustyna.
Tam się szum na sali robi. I to tak.
Radnych uczestniczy w dzisiejszej sesji. Nieobecny jest pan Piotr Nyc. Porządek dzisiejszej sesji, otwarcie sesji, stwierdzenie kworum poprawności obrad, to mamy za sobą. Rozpatrzenie projektu uchwały w sprawie wprowadzenia zmian w budżecie gminy na dwa tysiące dwudziesty drugi rok. I tu bardzo proszę pana skarbnika. Aha, jeszcze obecność sołtysów, proszę. Pan Bogdan Adamowicz.
Jest, jest, jest. Zalogowany.
Jest. Pani Iwona Dradzicz. Widzę. Joanna Pani Karolina Jaruga, widzę.
Jestem.
Słyszę, dziękuję.
To pan Adam tak stuka, no właśnie.
Kotle, kotlety się przypalają.
No i to wszystko zagłusza.
Pan Zbigniew Kuczaj. Nie widzę.
Nie ma.
Nie stukam, bo mam wyłączony głośnik. Teraz włączyłem.
W dwóch rolach. Pani Marlena Ożga.
Jestem.
Dziękuję. Pani Krystyna Śliwka w dwóch rolach.
Jestem.
Pan Andrzej Pietrusiewicz Wysokański.
Jest.
Widzę, słyszę, dziękuję.
Ja jestem.
Jeszcze pani Jadra na sali. Aha, a pani podpisana. Tak. Dziękuję. Więc oddaję głos panu skarbnikowi w celu przedstawienia projektu uchwały.
Panie Przewodniczący, ja na wstępie oczywiście chciałem ze swojego miejsca przeprosić za szczególny tryb, w którym została zwołana ta sesja nadzwyczajna. Wynika ona z pewnego przeoczenia, gdyż e, zmiana, która dzisiaj musi zostać wprowadzona do budżetu, przewidziana była w trybie wprowadzenia poprzez zarządzenie wójta. Niemniej po ostatniej sesji, kiedy przysiadłem do dokumentów, aby przygotowywać tą dokumentację, zorientowałem się, że klasyfikacja, w której pieniążki, które pozyskaliśmy, wchodzą do budżetu, niestety wymaga, znaczy niestety wymaga zatwierdzenia przez Radę Gminy. Stąd właśnie też ta sesja była konieczna, ponieważ aby nie stracić tych pieniążków, musimy je wprowadzić do końca września. Są to pieniążki, które na wniosek z Urzędu Gminy pozyskaliśmy na remonty przepustów i po to, żeby to zadanie było poprawnie zrealizowane i zakończone, zakończone w, w, na warunkach, które są w umowie o dofinansowanie, niestety wystąpiła konieczność, abyśmy tą zmianę jeszcze we wrześniu wprowadzili, tak naprawdę dwa dni po sesji, na której mogło to zostać zrobione, za co ze swojego miejsca przepraszam, no i o, proszę o pewne zrozumienie. Jest to uchwała Rady Gminy w sprawie zmian w budżecie gminy na dwa tysiące dwudziesty drugi rok. Na podstawie stosownych przepisów Rada Gminy Mysłakowice uchwala, co następuje. Zwiększa się dochody gminy o kwotę trzydzieści pięć tysięcy złotych, w tym zwiększa się dochody bieżące o kwotę trzydzieści pięć tysięcy złotych. Plan dochodów po zmianie sześćdziesiąt trzy miliony siedemset dziewięćdziesiąt tysięcy siedemset pięćdziesiąt cztery złote, w tym dochody majątkowe trzy miliony siedemset sześćdziesiąt jeden tysięcy sześćset dwadzieścia trzy złote i dochody bieżące sześćdziesiąt milionów dwadzieścia dziewięć tysięcy sto trzydzieści jeden złotych. Szczegółowe zmiany w dochodach zawiera załącznik numer jeden do niniejszej uchwały. Zwiększa się wydatki gminy o kwotę trzydzieści pięć tysięcy złotych, w tym zwiększa się wydatki bieżące o siedemdziesiąt tysięcy złotych i zmniejsza się wydatki bieżące o trzydzieści pięć tysięcy złotych. Plan wydatków po zmianie siedemdziesiąt dziewięć milionów trzysta cztery tysiące dwieście osiemdziesiąt osiem złotych, w tym wydatki majątkowe dziewiętnaście milionów siedemset dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy i siedemdziesiąt cztery złote. Wydatki bieżące pięćdziesiąt dziewięć milionów pięćset pięć tysięcy dwieście czternaście złotych.
Szczegółowe zmiany w wydatkach gminy zawiera załącznik numer dwa do niniejszej uchwały. W uchwale budżetowej gminy Mysłakowice z dnia dwudziestego dziewiątego grudnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku załącznik planowane dochody i wydatki z tytułu zadań zrealizowanych w drodze umów lub porozumień pomiędzy jednostkami samorządu terytorialnego oraz administracji rządowej w dwa tysiące dwudziestym drugim roku otrzymuje brzmienie jak załącznik numer trzy do niniejszej uchwały. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy, uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia i podlega publikacji w Dzienniku Urzędowym Województwa Dolnośląskiego. Uzasadnienie. W związku z zawartą umową o dofinansowanie z województwem dolnośląskim na remont i konserwację urządzeń melioracji wodnych w gminie Mysłakowice wprowadza się do budżetu dochody bieżące w kwocie trzydzieści pięć tysięcy złotych w rozdziale zero dziesięć zero osiem, paragraf dwieście trzydzieści trzy. Kwota dofinansowania stanowi pięćdziesiąt procent wartości planowanego do realizacji zadania. Po stronie wydatkowej zwiększa się plan wydatków bieżących w rozdziale zero dziesięć zero osiem, paragraf czterysta dwadzieścia siedem o kwotę siedemdziesiąt tysięcy złotych. Wkład, wkład własny w kwocie trzydzieści pięć tysięcy zabezpiecza się z rezerwy ogólnej opisanej w rozdziale siedemset pięćdziesiąt osiem osiemnaście, paragraf czterysta osiemdziesiąt jeden. Zadanie remontowe będzie realizowane na przepustach w Dąbrowicy, Łomnicy i Mysłakowicach. Dziękuję bardzo.
Dziękuję panu skarbnikowi. Czy do projektu uchwały są jakieś zapytania lub wnioski? Nie widzę. Przejdziemy do głosowania w takiej sytuacji. Pani radna Jadwiga Chałupka.
Jestem za.
Pan radny Grzegorz Czubaj.
Jestem za.
Dziękuję. Pan radny Krzysztof Makowski.
Jestem za.
Dziękuję. Pan Andrzej Masztalerz. Jestem za. Dziękuję. Pani radna Katarzyna Miller.
Jestem za.
Dziękuję. Pan radny Michał Mysza, językiem migowym. Dziękuję. Pan Piotr Myc nieobecny. Pani radna Jadwiga Janina Radomska za. Pani radna Krystyna Zińska.
Za.
Pani radna Wioletta Walecka.
Jestem za.
Dziękuję. Pan Augustyn Kwieciński za.
Jestem za.
Pan radny Wolak za. Pan radny Andrzej Wrona.
Za.
Dziękuję. Pan radny Eugeniusz Wysoczański.
Jestem za.
Dziękuję. I pan radny Adam Żurowski.
Jestem za.
Stwierdzam, że w głosowaniu wszyscy obecni wyrazili się za poparciem uchwały. Nieobecny pan Piotr, czyli czternaście głosów za, zero przeciw, zero wstrzymujących się. Dziękuję Państwu.
Zamykamy pięćdziesiątą dziewiątą sesję Rady Gminy Mysłakowice. Dziękuję za poświęcony czas.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Dziękuję.
Do widzenia.
Dziękuję.
Do widzenia.
Do widzenia.
Do widzenia.
Do widzenia.
Do widzenia.
Do widzenia.
Do widzenia.